Zajmuje się nie walką w PiSie, zajmuje się walką o choinkę, walką z nieuporządkowanym wciąż garażem. Zostawmy PiSowi, niech sobie przygotowują święta jak chcą.
Ale tak kolokwialnie mówiąc, jest wam to na rękę?
Co, że oni się kłócą? Wie pani, ja na to w ogóle tak nie patrzę. Ja nie patrzę na to, że jeżeli ktoś się z kimś kłóci, to ja muszę mieć z tego jakąś korzyść. Niech się spierają. Trzeba usiąść i zobaczyć, co z tego wyniknie. PiS nie jest już jednorodnym środowiskiem. To jest też moment testowania przywództwa Jarosława Kaczyńskiego. Wiemy przecież, że w tym PiSie istnieją nie od dziś frakcje, że jest frakcja związana bardziej z Mateuszem Morawieckim, że jest frakcja związana z ludźmi prezydenta, również posłami, vel Sękiem, Horałą, innymi. Są różne frakcje. I teraz ciekawe jest to, co z tego wyniknie, kto stanie się na polu boju, kto weźmie tam rząd dusz, no bo rzeczywiście PiS jest w kryzysie dzisiaj.
Polub, skomentuj, udostępnij.